Siedzę za biurkiem redaktora naczelnego Tygodnika Powszechnego. Ksiądz Józef Tischner był bardzo zaprzyjaźniony i z tym miejscem, i z tym redaktorem, panem Jerzym Turowiczem. Nie mogło w alfabecie Tischnera zabraknąć haseł poświęconych i Turowiczowi, i Tygodnikowi. Tygodnik to było niewątpliwie jedno z najważniejszych miejsc w życiu Tischnera. W pewnym sensie był to jego sekretariat, był to jego drugi dom. Wtedy, kiedy musiał załatwiać rozmaite sprawy. Ale to, co najważniejsze, to wszystkie dyskusje, które się tutaj toczyły w tym gabinecie. Dyskusje o Polsce, o Kościele, o tym, jaka jest rola ludzi świeckich i w Kościele, i w przemianach demokratycznych. Dla Tischnera Tygodnik był i do końca życia pozostał miejscem najważniejszym. W alfabecie Tischnera cytuję między innymi jedną z jego wypowiedzi poświęconych Jerzemu Turowiczowi i temu, czego on oczekiwał od polskiego Kościoła, od polskich katolików. Tischner mówił tak: liczył się z możliwością konfliktu z hierarchią, łagodził go ile mógł, ale skibę, którą prowadził, żłobił głęboko i z tego nie rezygnował. Starał się bardzo o to, żeby ludzie świeccy angażowali się w życie Kościoła. Dzisiaj bardzo wiele się mówi o kryzysie, o rozmaitych zjawiskach, które prowadzą do laicyzacji polskiego społeczeństwa. Tischner receptę na to widział, można by tak powiedzieć, w tygodniku i w linii Turowicza, żeby angażować świeckich, wciągać ich do rozmowy o sprawach wiary, o sprawach państwa, o sprawach historii, o wszystkich ważnych sprawach człowieka. Można by powiedzieć tak y, trochę symbolicznie, że ten alfabet Tischnera to jest także trochę dzieło Tygodnika Powszechnego.